Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, Pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia Tomasz A Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Księga czwarta o sakramencie ołtarza. Odcinek trzydziesty szósty. Rozdział siódmy. O roztrząsaniu własnego sumienia i o postanowieniu poprawy. Głos Chrystusa. Kapłan powinien przystępować do sprawowania, szafowania i przyjmowania tego sakramentu z najgłębszą pokorą serca, z żywą wiarą i szczerym pragnieniem uczczenia Boga. Zbadaj pilnie swoje sumienie, jeśli możesz, oczyść je i uporządkuj przez prawdziwą skruchę i pokorną spowiedź, abyś nie miał lub nie poczuwał się do żadnej ciężkiej winy, która by mogła cię niepokoić albo powstrzymywać od śmiałego przystępu do mnie. Miej obrzydzenie do wszystkich grzechów w ogóle i wzbudzaj szczególny żal za twe wykroczenia codzienne. Jeśli czas pozwala, wyznaj Bogu wszystkie nędze wypływające z twoich namiętności. Ubolewaj, że jesteś jeszcze tak zmysłowy i światowy, tak nieuporządkowany w namiętnościach i pełny pożądliwych poruszeń, tak nieopanowany, zajęty często próżnymi marzeniami, tak bardzo skłonny do rzeczy zewnętrznych, a tak niedbały w rzeczach wewnętrznych. Tak skory do śmiechu i rozrywek, a ciężki do żalu i skruchy. Tak pochopny do pobłażania i dogadzania ciału, a ociężały do karności i twardego życia. Tak ciekawy do słuchania nowin i oglądania rzeczy próżnych, a tak opieszały i niechętny do przyjmowania tego, co trudne i wzgardzone. Tak chciwy, żeby mieć wiele, a tak skąpy w dawaniu i uparcie zatrzymujący wszystko dla siebie. Tak nierozważny w mowie, tak niewytrwały w milczeniu, tak nieułożony w obejściu i tak porywczy w działaniu, tak niewstrzemięźliwy w jedzeniu, a tak głuchy na Słowo Boże, Tak prędki do odpoczynku, a tak opieszały do pracy. Tak uważny przy słuchaniu baśni, a tak ospały w świętym czuwaniu i wyczekujący jego końca, tak roztargniony, gdy trzeba się skupić, tak niedbały w pacierzach, tak oziębły przy, przy mszy świętej i tak oschły u stołu pańskiego, tak szybko rozproszony, a tak rzadko zupełnie skupiony, tak skory do gniewu, tak łatwo obrażający bliźniego, tak skłonny do sądzenia innych, tak surowy w karceniu, tak wesoły w powodzeniu, a tak słaby w przeciwnościach. Ubolewaj też, że często tak wiele dobrego postanawiasz, a tak mało wykonujesz. Gdy te i inne wady wyznasz Bogu ze skruchą i obrzydzeniem dla własnej ułomności, uczyń mocne postanowienie wytrwałej poprawy i ustawicznego doskonalenia życia. Potem, zdając się zupełnie na wolę Bożą, ofiaruj siebie na wieczną ofiarę ku czci mojego imienia. Poświęć mi wiernie swe ciało i duszę, abyś mógł godnie przystąpić do złożenia ofiary pańskiej i przyjąć zbawiennie sakrament mego ciała. Nie ma bowiem godniejszej ofiary i pełniejszego zadośćuczynienia za grzechy nad szczere i całkowite ofiarowanie Bogu samego siebie, łącznie z ofiarą ciała Chrystusa we mszy i przy Komunii Świętej. Jeżeli człowiek uczyni, co jest w jego mocy i szczerze będzie pokutować, to ilekroć przyjdzie do mnie po przebaczenie i łaskę, niech pamięta. Na moje życie, mówi Pan, ja nie pragnę śmierci bezbożnego, ale jedynie tego, by bezbożny zmienił swoje postępowanie i żył. Grzechów jego oraz nieprawości więcej już wspominać nie będę, lecz mu je wszystkie przebaczę. Rozdział ósmy. O ofiarowaniu się Chrystusa na krzyżu i oddaniu Jemu samemu nas samych. Głos Chrystusa.
Jak ja, z rozłożonymi na krzyżu rękami, z obnażonym ciałem, ofiarowałem się dobrowolnie Bogu Ojcu za Twoje grzechy, tak, iż we mnie nic nie pozostało, czego bym nie poświęcił w ofierze na przebłaganie gniewu Bożego, tak i Ty powinieneś dobrowolnie, codziennie we mszy świętej oddawać Mu się na ofiarę czystą i świętą, z ciałem i duszą, ze wszystkimi Twoimi siłami i uczuciami. Niczego bardziej od Ciebie nie żądam, jak tego, aby się starał oddać mi siebie całkowicie. Cokolwiek byś mi nie dawał, nie dając siebie, za nic to mam, gdyż nie darów Twoich szukam, ale Ciebie samego. Jak Tobie nie wystarczyłoby mieć wszystko oprócz mnie, tak żadna Twoja ofiara nie może mi się podobać, jeśli mi nie ofiarowujesz całego siebie. Ofiaruj mi siebie, daj mi się cały, a ofiara Twoja zostanie przyjęta. Oto ja ofiarowałem się cały Ojcu za Ciebie, całe moje ciało i wszystką krew moją dałem Ci na pokarm, abym cały był Twoim, a Ty stał się moim na wieki. Jeżeli na sobie się oprzesz i woli mojej dobrowolnie się nie poddasz, ofiara Twoja nie będzie całkowita i nasze zjednoczenie niezupełne. Dobrowolne oddanie siebie w ręce Boga powinno uprzedzać wszystkie Twoje sprawy. Wtedy osiągniesz wolność i łaskę. Mało jest ludzi wewnętrznie oświeconych i wolnych, gdyż rzadko kto umie zaprzeć się siebie zupełnie. A mój sąd jest stanowczy. Nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Jeśli więc pragniesz być uczniem moim, ofiaruj mi siebie i wszystkie Twe uczucia. Rozdział dziewiąty. Nas i wszystko nasze Bogu ofiarować i za wszystkich modlić się powinniśmy. Głos ucznia.
Panie, wszystko to Twoje, co jest na niebie i ziemi. Chcę w dobrowolnej ofierze oddać Ci siebie i pozostać Twoim na zawsze. W prostocie serca mego ofiaruję Ci dziś siebie na wieczną służbę, abym Ci zawsze był posłuszny jako nieustanna ofiara Twej chwały. Przyjmij mnie wraz z tą świętą ofiarą Twego najdroższego ciała, którą Ci składam w obliczu niewidzialnie obecnych aniołów dla mego zbawienia i za cały Twój lud. Panie, na ołtarz zmiłowań Twoich rzucam wszystkie grzechy i występki, które popełniłem wobec Ciebie i Twoich świętych aniołów od dnia, w którym zgrzeszyłem po raz pierwszy aż do tej godziny. Spal je doszczętnie i obróć w niwecz ogniem Twojej miłości. Zgładź wszystkie zmazy moich grzechów i z wszelkiej winy oczyść me sumienie. Przywróć mi Twą łaskę, którą straciłem grzesząc. Udziel mi zupełnego przebaczenia i przyjmij mnie miłosiernie pocałunkiem Twojego pokoju. Cóż innego mogę uczynić za me grzechy, jak tylko wyznawać je pokornie i opłakiwać i błagać nieustannie Twego zmiłowania? Proszę, wysłuchaj mnie łaskawie, gdy stoję przed Tobą, o mój Boże. Brzydzę się wszystkimi grzechami moimi, nie chcę już więcej nigdy ich popełniać. Żałuję za nie i żałować będę, póki mi życia starczy. Gotów jestem je odpokutować i zadośćuczynić, ile tylko będzie w mej mocy. Odpuść mi, Boże, przebacz mi grzechy dla świętego imienia Twojego. Zbaw moją duszę, którą odkupiłeś Twoją krwią najdroższą. Powierzam się Twemu miłosierdziu i oddaję się w ręce Twoje. Czyń ze mną według Twojej dobroci, a nie według złości i niegodziwości mojej. Ofiaruję Ci także wszystkie moje dobre uczynki, chociaż nieliczne i niedoskonałe. Udoskonal je, uświęć i przyjmij łaskawie, czyniąc je miłymi sobie. Mnie zaś, leniwego i nieużytecznego sługę, racz doprowadzić do błogosławionego i chwalebnego końca.
Ofiaruję Ci także wszystkie zbożne pragnienia ludzi Tobie oddanych. Oddaję Ci potrzeby moich rodziców, przyjaciół, braci, sióstr i wszystkich drogich mi osób i tych jeszcze, którzy mnie lub innym dobrze czynili dla miłości Twojej. Tych, którzy oczekują tego ode mnie i proszą mnie o modlitwy i msze święte za siebie i swoich, żywych czy umarłych. Niech wszyscy doznają pomocy Twej łaski, wsparcia Twej pociechy, ochrony w niebezpieczeństwach, uwolnienia od kar. Niechaj wolni od wszelkiego zła z radością i uwielbieniem składają Ci dzięki. Zanoszę też modlitwy i ofiary błagalne za tych szczególnie, którzy mnie kiedykolwiek obrazili, zasmucili, zganili albo mi wyrządzili jakąś krzywdę lub przykrość. I za tych wszystkich, których ja sam kiedykolwiek zasmuciłem, zawstydziłem, zmartwiłem i zgorszyłem słowem lub czynem, świadomie lub niebacznie. Daruj nam wszystkim jednakowo nasze grzechy i odpuść wzajemne urazy. Usuń z serc naszych wszystkie podejrzenia, żale, niechęci, gniewy, spory i to, co może naruszać miłość i zmniejszać zgodę braterską. Zmiłuj się, Panie, zmiłuj nad żebrzącymi Twego zmiłowania. Udziel łaski potrzebującym i daj nam tak żyć, abyśmy byli godni cieszyć się Twą łaską i postępować na drodze do żywota wiecznego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.